Jesteśmy na cmentarzu w Dzień Wszystkich Świętych. To znaczy rozpoznajemy wśród tych, którzy złożeni są na tym cmentarzu, ludzi, którzy odznaczali się miłością, prawdą i możemy ich czcić jako świętych. I to jest taki wyraz możliwości nawiązywania prawdziwej relacji z tymi, którzy tu spoczywają. Bo oni są żywi. I nie tyle oddajemy hołd grobom, co osobom tutaj złożonym, o których wspominamy jako o ludziach pełnych bogactwa duchowego. I to jest istota dzisiejszego przebywania na cmentarzu. A Dzień Zmarłych to dzień jutrzejszy. Też czas na to, aby modlić się za tych, którzy odeszli do wieczności, ale to jest już inny wymiar, inne doświadczenia, inne przeżycia. Dzisiaj jesteśmy na cmentarzu, aby oddać hołd wszystkim, którzy wszystkim zbawionym, którzy są w niebie.
Znajdujemy się na cmentarzu katolickim przy ulicy Smutnej. Dzisiaj jest Dzień Wszystkich Świętych Zmarłych. Zbieramy jak co roku środki dla kleryków Wyższego Seminarium Duchownego w Łodzi. Akcja ta prowadzona już od bardzo wielu lat i pomaga wszystkim seminarzystom, którzy uczą się na studiach wyższych w Łódzkim Seminarium Duchownym. Tłumy odwiedzających cmentarze, odwiedzających swoich bliskich pochowanych tutaj na cmentarzu. Hojność jest bardzo duża. Wydaje mi się, że dosyć okazale Te datki są składane właśnie dla seminarzystów, tak samo i po przeciwnej stronie są zbierane na odnowę pomników na cmentarzu. Także społeczeństwo poczuwa się do tego, aby wspierać drugiego człowieka właśnie w takiej formie, składając te darowizny.
W tym roku po raz trzeci Towarzystwo Przyjaciół Tomaszowa jest organizatorem 16. kwesty Ratujmy zabytki tomaszowskich cmentarzy. A w ogóle jest to już 16. edycja tych kwest. Wcześniej zajmowało się kwestą Społeczny Komitet pod kierownictwem Jana Rybaka. W dniu 1 listopada wolontariusze stali przy wszystkich bramach cmentarza przy ulicy Smutnej, a także po raz drugi przy ulicy Dąbrowskiej. Cieszymy się, że po raz pierwszy i to już w konkretnym wymiarze do kwesty dołączyła młodzież tomaszowskich szkół ponadgimnazjalnych, a więc zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer 1, numer 2, numer 3 i numer 6. A oczywiście stałymi naszymi wolontariuszami z partnerskich stowarzyszeń to są wolontariusze z Stowarzyszenia Amatorów Plastyków, harcerze, Związek Strzelecki Strzelec, Polskie Towarzystwo Historyczne, Polski Czerwony Krzyż i jeszcze inne stowarzyszenia, z tym, że w mniejszym zakresie, o na przykład też między innymi Związek Nauczycielstwa Polskiego i oczywiście członkowie naszego stowarzyszenia, czyli Towarzystwa Przyjaciół Tomaszowa Mazowieckiego.
Związek Harcerstwa Polskiego, Hufiec Tomaszów Mazowiecki w Dniu Wszystkich Świętych, czyli w dniu wczorajszym, brali nasi harcerze Brali udział w uroczystości przy wartach, przy pomniku Katyń oraz przy obelisku harcerskim. Również nasi harcerze pełnili wartę przy tablicy teraz już obecnego pułkownika Witolda Pileckiego. Harcerze również sprzedają znicze, tak jak w tle jest napisana harcerska akcja Znicz. Zbieramy na działalność statutową naszego związku. Również harcerze organizowali kwestę, współorganizowali kwestę na zbiórkę renowacji grobów na cmentarzu przy ulicy Dąbrowskiej. Do stoisk harcerskich, gdzie nasi harcerze sprzedają znicze, podchodzi naprawdę bardzo dużo osób. Przede wszystkim osoby sami zainteresowani pytają się, na co zbieramy właśnie, na co przeznaczamy pieniążki i czasami się zdarza, że właśnie, że ludzie potrafią przyjść do nas i po prostu wrzucić nam nawet pieniążki takie bez żadnego znicza. Bardzo serdecznie dziękujemy panu prezydentowi miasta Tomaszowa Mazowieckiego, panu Rafałowi Zagozdonowi, za to, że zostało ufundowane znicze, gdzie harcerze właśnie w dniu wczorajszym roznosili na cmentarzu wojennym.
Tych wolontariuszy w dniu wczorajszym kwestowało około 130, a dzisiaj w dniu 2 listopada kwestujemy tylko przy bramie głównej, z tym, że w przyszłym roku, to już zapowiadam, zamierzamy obstawić wszystkie bramy na naszych tomaszowskich cmentarzach, zarówno 1, jak i 2 listopada. Cóż można jeszcze dodać? W tym roku nasze stowarzyszenie przygotowało pocztówki obrazujące zabytkowe nagrobki na terenie naszych cmentarzy, a stało się to na bazie prac wykonanych przez malarki ze Stowarzyszenia Amatorów Plastyków.
O, Bóg zapłać. Proszę bardzo, świętą Tereskę.